Okej, witam Was jeszcze raz tak oficjalnie. Oczywiście w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, bo w innym imieniu się tutaj nie witamy. To już dzisiaj słyszeliśmy. Słyszeliśmy te świadectwa, też jak Bóg używa ludzi, też jak świadectwo nawrócenia, też widzimy, to są zawsze dla nas takie wspaniałe rzeczy. Te świadectwa nas bardzo budują, że widzimy, że ten sam Pan Jezus, Zbawiciel, przyprowadza do siebie też właśnie to, co zaginęło, to, co, że możemy powrócić na tą ścieżkę, tak? Generalnie wiadomo, to się stało, kiedy Adam z Ewą zgrzeszyli. Wiemy, że te ścieżki ludzkie jakby się rozeszły z Panem Bogiem, grzech oddzielił nas od Pana Boga, ale wiemy, że Pan Bóg posłał swojego Syna, tak, aby za nas umarł i my też właśnie przez tą ofiarę, przez to dzieło na krzyżu możemy przyjść i mieć ten pokój z Bogiem z powrotem, właśnie przez wiarę, z łaski. Ale dzisiaj, kochani, <clears throat> mam takie słowo dla nas, mam je tak bardzo mocno na sercu. Jak się modliłem, czy mam się podzielić. I wierzę, że Pan Bóg dał mi temat. On tak mocno dosyć we mnie żyje i chciałbym podzielić się z nami słowem, które może nie jest łatwe. I to, o czym będę mówił, nie jest pewnie też czymś, co życzylibyśmy sobie, aby przechodzić. Jednak jest to słowo, które uświadamia nam pewne prawdy, o których czasami być może zapominamy. Kochani, może następnie zadam nam pytanie, abyśmy się nad nimi trochę zastanowili. Ile w ostatnich 5 latach, tak sobie napisałem 5 latach, nieraz brat mówi 5 lat wierzący, ale ile w ciągu 5 lat przeszliśmy różnego rodzaju prób w naszym życiu? No, mogliśmy dzisiaj już usłyszeć też i Adam się dzielił, że również pewne próby doświadczenia w ostatnim czasie przechodzi. Chodzi mi o doświadczenia, które nie były łatwe, które być może przyniosły jakieś łzy, smutek. A ile tych doświadczeń przeszliśmy w ciągu może ostatniego roku, albo nawet kilku miesięcy? Czy były takie? Ile tych doświadczeń było związanych z rodziną? Ile było związane z pracą, z finansami? Ile było ich związane <clears throat> z Kościołem, z braćmi, z siostrami? Ile ich było związane może z samym sobą, z własnymi myślami, grzechem, któremu daliśmy się oszukać? Jako wierzący ludzie doświadczamy w swoim życiu wiele rzeczy. Musimy mierzyć się z wieloma wyzwaniami, próbami i chyba się z tym wszystkim zgodzimy, prawda?
Ale mam pytanie, czy te wszystkie doświadczenia, jakie przechodziliśmy, możemy powiedzieć, że były one dla mnie miłe, bezstresowe, niekłopotliwe? We wszystkim, co się przydarzyło nam przechodzić od razu, znaliśmy przyczynę oraz jak wyjść z danej sytuacji. Czy zawsze tak było? A jak z grzechem, kochani? Czy od momentu naszego nawrócenia już nigdy nie przydarzyło nam się zgrzeszyć? Czy teraz już tak z górki, z kwiatka na kwiatek, skacząc sobie przez życie, bez żadnych problemów, trosk, smutku, zawirowań, rozczarowań, sobie z takim uśmiechem skaczemy, wiecie jak w tej bajce, po tej łące, bo odkąd się nawróciliśmy, to już z niczym nie musimy się zmagać. Czy może tak to jest? Wygląda całkiem? Oczywiście my wiemy, że Bóg nas błogosławi, przeprowadza to, co Mirek mówił i na to wszystko mówimy amen. Ale czy zawsze jest tak gładko? Czy jest tak, kochani, u kogoś z nas, że mógłby powiedzieć, od momentu, kiedy się nawróciłem, już nigdy nie miałem żadnego problemu, nigdy się nie zestresowałem, nigdy nic mi się nie przydarzyło. Zawsze było tak gładko, z górki. No u mnie tak nie było. Nie wiem, może u kogoś z nas. Nawróciliśmy się do Pana Jezusa i teraz już wszystko, tak jak powiedziałem, gładko, zero problemów, wszędzie gdzie idziemy, drzwi szeroko otwarte, wszyscy do nas zawsze przyjaźnie nastawieni, w pracy jedynie sukces, ciągłe podwyżki, awanse. Ten, kto prowadzi firmę, obroty skoczyły o 300% może, albo jeszcze więcej, przy minimum jakiegokolwiek zaangażowania i pracy. Zdrowie to już w ogóle nie ma o czym mówić, nawet drobny katarek już nie chwyta. Czego się nie dotkniemy, to Bóg tylko to wszystko błogosławi. Myślę, że na pewno byśmy sobie tego życzyli jako ludzie.
Oczywiście. To jest
Może w rodzinach naszych nagle wszelkie problemy się rozwiązały, wszystkie nasze dzieci się ponawracały do Pana Jezusa, może bracia rodzeni, te rodzone siostry również, rodzice, babcie, dziadkowie, wszyscy się nawrócili, sąsiedzi w naszej okolicy, wszyscy się nawrócili. Czy możemy tak powiedzieć?
Nie.
No spójrzmy każdy na przykład własnego życia, no i zweryfikujmy, czy to, co powiedzieliśmy, to moglibyśmy powiedzieć, bracie i siostry, od tego momentu, kiedy się nawróciłem, już nie muszę przechodzić żadnych trudności, ani w rodzinie, ani w kościele, ani w pracy, ani ze zdrowiem. W ogóle to chodzę na wyżynach niesionych górnolotnie, moją tak wielką wiarą, którą mogę przenosić góry i zawsze o cokolwiek się modlę, od razu mam odpowiedź i dzieje się zawsze to, co chcę, by się działo, gdy ja się modlę.
Jednym słowem, jeden wielki sukces. Po prostu moglibyśmy powiedzieć tak w cudzysłowiu, wożą nas limuzyną, kiedy wychodzimy, rozkładają nam czerwony dywan, sypią nam kwiaty pod nogi i prowadzą na salony. Czy tak to, kochani, wygląda w naszym życiu?
No,
I czy to jest to, co rzeczywiście Pan Jezus oferuje nam, kiedy do Niego przychodzimy i oddajemy Mu nasze serca?
na pewno nie.
Nowonarodzenie, moglibyśmy powiedzieć to, co powiedziałem, czy nowonarodzenie równoznaczne z sukces we wszystkich dziedzinach naszego życia.
Na pewno nie.
Koniec z problemami, kłopotami, trudnościami, wszelkimi doświadczeniami, to znaczy tymi smutnymi i przykrymi. A jedynie jakie będą, to te miłe, radosne, same szczęście związane z dobrobytem, aby nam się dobrze działo, jak to się kolokwialnie mówi. Kochani, w moim stażu wiary, dla niektórych może być dłuższy, dla niektórych krótszy. Wiem, że są osoby na sali, które pewnie o wiele więcej lat chodzą z Panem, ale ja chcę powiedzieć na własnym przykładzie, moim kilkunastoletnim chodzenia z Panem, miałem już okazję nasłuchać się tylu teorii o życiu z Bogiem, tyle teorii o tym, jaki Bóg jest, tyle teorii o tym, co Bóg chce mi dać, a co chce zabrać. Miałem okazję nasłuchać się Ewangelii o różnej treści. Ja sobie wypisałem trzy rodzaje takiej Ewangelii. Ewangelia plus, czyli taką wiarę w Ewangelię łaski, zbawienie z łaski plus coś tam. Na przykład jednocześnie musisz jeszcze zasłużyć, coś do tej łaski dodać, wykonywać coś albo nie wykonywać, coś jeść, czegoś nie jeść, jakieś święto przestrzegać. No i oczywiście jak ważne jest, jak to wiele pieniędzy łożyć. Bo jak nie, to jesteś złodziejem, bo i tak słyszałem. Jest też druga Ewangelia, to taka Ewangelia minus. Zbawiony z łaski i nic cię już w życiu nie interesuje. Wsiadasz w wesoły wagonik do nieba, bo otrzymałeś darmowo bilecik, na którym jest wygrawerowany napis immunitet na grzech, który cię chroni i ty już do niczego zobowiązany nie jesteś, żadnych starań nie dokładasz, by cię ktoś przypadkiem o jakąś uczynkowość nie posądził. Nie musisz się zapierać siebie, brać codziennie swojego krzyża. Łaska ta wcale do niczego cię nie zobowiązuje. Jest też jeszcze Ewangelia typu zapraszamy cię na spotkanie, damy ci kawę, herbatę, zorganizujemy gry i zabawy i jesteśmy dla ciebie, ty dla nas, kochamy cię, jesteś dla Boga najważniejszy. Bóg tak cię kocha, że chyba z podziwu nie może wyjść, jak na ciebie patrzy, nie może wyjść z tego podziwu, bo taki wspaniały jesteś. Przyjdź, czuj się wolny, zapraszam cię raz kolejny. Później, o, jesteś już szósty raz, to może chciałbyś się ochrzcić.
No to super, będzie wydarzenie. Potem w świadectwie słyszysz, przybyłem, zobaczyłem, spodobało mi się, jestem otwarty i tak zostałem i czuję się dzisiaj dobrze. I to jest świadectwo całe, nie wiem, życia z Bogiem. Bo tak jest, ja mówię o tym, co ja w życiu słyszałem. Mówię to na faktach. No i napis na budynku. Najlepiej jakieś angielskojęzyczne słowa, bo to tak, wiecie, na czasie jest. I jakieś może party, kawiarnia, kręgielnia i hasła typu dla mnie, dla ciebie, dla każdego. No i gdzieś tam wmieszane słowo, najlepiej małym druczkiem, w sumie nie wiadomo, jakiś małym druczkiem kościół, w sumie nie wiadomo dla kogo. Kochani, mógłbym więcej wymieniać takich dziwnych tworów, nazywanych potocznie kościołami, o różnego rodzaju treści nauczania, a w domyśle nazywanego Ewangelią. Dlaczego o tym mówię? Kochani, z prostej przyczyny. Tyle się tego naoglądałem i nasłuchałem. Doświadczyłem również, że dziś ktokolwiek do mnie przyjdzie z jakąkolwiek nową nauką, objawieniem, proroctwem, to usłyszę ode mnie jedną i zawsze tą samą rzecz. Poproszę, abyś otworzył Biblię i pokazał mi to w Bożym Słowie, zachowując przy tym wszystkie konteksty, porównując, zestawiając inne fragmenty Pisma, czy też mówią to samo, no i przede wszystkim, że to, co mówisz, że to w ogóle jest w tym Piśmie Świętym zawarte.
Amen.
Kochani, do czego zmierzam? Wiecie, kochani, kiedy zbór jest bezpieczny? Po pierwsze, kiedy ten zbór założył Jezus Chrystus. Po drugie, jeśli w nim rządzi i na pierwszym miejscu jest Jezus Chrystus, a nie człowiek. Po trzecie, jeśli ludzie, którzy tworzą ten zbór, są zrodzeni z Boga.
Amen.
Po czwarte, jeśli w tym zborze respektuje się Boże Słowo i Jego naukę, prawdziwą, zgodną ze Słowem Ewangelię, żadnych plus, żadnych minus. Po piąte, jeśli zachowany jest Boży porządek, jaki ustalony został nie przez Radę Starszych, nie tylko przez starszych, ale kiedy ci starsi na podstawie słowa, a nie własnych domniemań, utrzymują ten porządek, żyją pobożnie, są wzorem dla innych według nauki, jaką głoszą z Pisma.
Amen. Amen.
Kiedy to, co jest głoszone w takim zborze, inni to badają z Pismem Świętym w ręku, jak Berejczycy. Czy tak się sprawy mają? Czy zborownicy są aktywni w czytaniu Bożego Słowa, studiowaniu go samemu? To jest bardzo ważne. Kiedy ludzie chodzą w Duchu Świętym, żyją i wydają owoce tego Ducha i są pełni miłości do Boga oraz do ludzi. I teraz, kochani, tu podałem tylko kilka takich przykładów, kiedy ten zbór będzie bezpieczny i kiedy jest bezpieczny. I teraz, kochani, chciałbym powrócić do tego zagadnienia naszych życiowych doświadczeń, prób. Czy rzeczywiście Słowo Boże jedyne, o czym nas zapewnia, to tylko sukces we wszystkim, czego się dotkniemy?
I zestawmy to myślenie dzisiaj z Bożym Słowem. I otwórzmy sobie taki główny tekst, który dzisiaj, na którym będę się chciał opierać, ale będziemy czytać wiele innych fragmentów. Ale to jest pierwszy list Piotra. Jeśli mamy Biblię, otwórzmy sobie pierwszy list Piotra i wersety, może pierwszy rozdział i wersety 3 do 8. Ja będę czytał oczywiście, ale jak mamy Biblię, warto otwierać i warto sprawdzać, czy was tutaj w jakiś błąd nie wprowadzę. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który według wielkiego miłosierdzia swego odrodził nas ku nadziei żywej przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Ku dziedzictwu nieznikomemu i nieskalanemu i niezwiędłemu, jakie zachowane jest w niebie dla was, którzy mocą Bożą strzeżeni jesteście przez wiarę w zbawienie przygotowane do objawienia się w czasie ostatecznym. Weselcie się z tego, mimo że teraz na krótko, gdy trzeba, zasmuceni bywacie różnorodnymi doświadczeniami, ażeby wypróbowana wiara wasza okazała się cenniejsza niż znikome złoto w ogniu wypróbowane ku chwale i czci i sławie, gdy się objawi Jezus Chrystus. Tego miłujecie, chociaż Go nie widzicie. Wierzycie w Niego, choć Go teraz nie widzicie. Przepraszam. Tego miłujecie, chociaż Go nie widzieliście, wierzycie w Niego, choć Go teraz nie widzicie i weselicie się radością niewysłowioną i chwalebną, osiągając cel wiary, zbawienie dusz. Kochani, bardzo ciekawy fragment. Spróbujmy sobie o nim coś powiedzieć. Na samym początku apostoł Piotr zaczyna takim tekstem pochwalnym, kierując go do Boga Ojca oraz Syna Jezusa Chrystusa. I ten to Bóg okazał nam, grzesznikom, wielkie miłosierdzie i łaskę, na którą, tak jak dziś już było powiedziane, nie zasłużyliśmy. W jaki sposób? No właśnie, posyłając swojego Syna na ziemię dla nas, dla naszego zbawienia. Jezus umiera na krzyżu i zmartwychwstaje. I właśnie poprzez to dzieło, jakie dokonało się na krzyżu i przez zmartwychwstanie Jezusa, Bóg w swoim miłosierdziu odrodził każdego wierzącego ku nadziei żywej, jaką mamy w Jezusie, Jego śmierci i zmartwychwstaniu. Teraz to dziedzictwo, jakie mamy w Chrystusie, czytamy, że jest ono nieznikome, czyli nie jest tak, jakoby miało go zaraz zabraknąć na zasadzie leży na ladzie w sklepie, przychodzimy za 2 dni i nagle patrzymy, nie ma. Ktoś wykupił, zabrał, wyrzucił. Otóż nie. W Chrystusie, kiedy jesteśmy w Nim, to, co zostało nam dane i darowane, to dziedzictwo nieznikome, niezniszczalne, takie, które nie więdnie i takie właśnie jest dla nas w niebie zachowane. Tego możemy być pewni.
Piotr pisze, że jesteśmy strzeżeni Bożą mocą przez wiarę w zbawienie. Możemy zobaczyć, że bezpieczeństwo mamy w Bogu, że nas nikt nie wyrwie z Jego ręki, że to On nas chroni i strzeże swoją mocą, mocą swojego słowa i mocą swojego Ducha Świętego, którego otrzymaliśmy do swojego wnętrza. Jednak jest jeden warunek, o którym nigdy nie możemy zapomnieć, i tym warunkiem jest wiara żyjąca w nas, trwająca w sposób ciągły. Nie porzucamy wiary i ufności w Chrystusa, który w nas to dzieło rozpoczął i doprowadzi nas do końca, jeśli tylko będziemy w Nim trwać.